Siemaneczko wam wszystkim, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ksentos. I lecimy sobie kolejny odcinek Dead Island. Dead Island dawno nie było, ale lecimy na trzydziestu F P S-ach, bo chyba zapomniałem zmienić ustawienia w dupę. Mm, co musimy zrobić? Musimy chyba na początek będzie dobrze, jak po prostu sobie, yy, weźmiemy od wszystkich zadania, a więc headshot, dawaj zadanie.
Her name's Linda. She got beat up pretty bad out there. I don't even know how she managed to make it here.
Okej.
Probably made it on... She needs painkillers and...
Dobra. Mm, tak, oczywiście, że poszukamy.
Of course.
Thank you.
Gdyż mamy główne za...
There's a wrecked ambulance on the road to the bungalows and medical supplies in the lifeguard tower.
Coś mi kurwa cały czas syczy. I się obawiam, co to.
I'm pretty...
Kurwa, coś mi syczy! O, już nie syczy. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale chuj. Yy, bierzemy od wszystkich zadania.
I was in contact with the...
Dobra, wypierdalaj.
I lost contact.
Tak.
I'll try. Hey, that plane might be our ticket out of here.
Maczeta wojskowa tam chyba pisała. O kurwa. No, yy, myszko, nie wkurzaj mnie nawet. Dobra, mm, mamy pobrane zadania. Jeszcze od kogoś tu można wziąć zadanie. Od... Tutaj jakiegoś cepa. O, siemaneczko.
The hell? We followed James to this lighthouse so we could send out an S O S signal using the lamp, but there's something wrong with the power.
Okej.
Marcus went to check.
Dobra, po prostu przyjmę to zadanie.
Yes.
Klucz nastawowy.
All right, good.
Chuja se nastawię nim.
The transformers are in the northern part.
Dobra, lecimy. E, co dalej, co dalej, co dalej? Przeszukujemy. Co masz w szafce? Kondony pewnie. Chuj, nie ma kondonów, nie ma dzieci. Znaczy nie, na odwrót w sumie.
Please, just keep looking.
Ja pierdzielę, się wystraszyłem, bo wcześniej gadał i nie miałem dźwięku, teraz się nagle odezwał i był dźwięk. A ty co, papierosy palisz? Trzeba rzucić. Dobra, zapalniczka, nie wiem na chuj mi to. Yy, znowu słyszę syczenie. Takie s, dobra. Ziomeczku, tu masz...
Where the hell did I put that?
Nie, ty nie masz zadania, ale ty masz sklep. Ile ja mam hajsu? Hajs, hajs. Mam pięćset dwanaście hajsu. Sprzedać za... Mam maczetkę. Mam tu maczetkę? Czemu ja... A, gdzie jest maczetka? No kurwa, pi... A, to było do kupienia. Ja pierdolę. <laughs> Dobra, nie, mniejsza, bo myślałem, że... No, to nie jest... O kurwa, ale skacze mi dźwięk. Myślałem, że to nie jest do kupienia, a to jednak jest do kupienia. To co ja chciałem u ciebie, ziomeczku? Nie wiem właściwie. Mm, dobra, mapa. Transformatory, ale gdzie są te transform... O, fuck, nie ten przycisk. Gdzie są te transforma... A, tu. Dobra. Mam zaznaczone... W ogóle jakie my mamy bro...
Where the hell did
Mam kij baseballowy chyba. Gdzie jest kij baseballowy? Kij, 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 kij od szczotki mam. Jest zepsuty kij baseballowy.
I put that?
Um, tu nie ma chyba, fuck, nie ma tutaj stołu. Co prawda. Ale wiem, już trzy minuty nagrania, a ja pierdolę o głupotach. Miesza to. Y, gdzie tu jest? O, jest punkt szybkiej podróży, lecimy. Eee, wieża ratownika.
Dobra, jesteśmy. Gdyż tu jest stół, gdzie można naprawiać rzeczy. Tak? I można je też tworzyć. Stwórz i ja mam właśnie rozpruwacz, dziwko. Mogę zagwozdkę zrobić. A, mogę albo rozpru... Nie, rozpruwacz tworzymy. Trwałość ma strasznie. Dobra, stwórz! Tak! Ulepsz! Wymaga naprawy. Napraw. Przecież ja go dopiero... A, dobra, napraw. Ulepsz. Ile kosztuje jedno ulepszenie? To jest tutaj. czterdzieści jeden. No to ulepszamy, czemu nie? Dalej ulepszamy. Dalej ulepszamy. Tak. Uwaga! Piła mechaniczna z baseballa, taśmy, siekiery, akumulatora i jakiegoś chujstwa. Tak jest. Dobra, biegaj, suko. I wślizg! A, no to na kontrol. O, w dupę. Dobra. I wślizg! A, te zatrzymanie! Dobra, biegnij. To fajnie, że mogę wyświetlić, podpowiedzieć. Ciekawe, czy znowu będę się darł jak w poprzednim odcinku. Hajs! Hajs się z YouTube'a zgadza! Albo się nie zgadza. Yy... Ziomeczku, <laughs> ja wiem, że ty żyjesz. No wstawaj! A może ty jednak nie żyłeś? Część samochodowa mi jest potrzebna. Chyba. W ogóle idę jakoś tak chujowo, nie? Ty też żyjesz, ty mnie, suko, później wystraszysz. Chociaż nie, ty bez głowy w sumie nie możesz żyć. Dobra, lecimy. Jak ja kocham tą broń. Głowy lecą. Jeb go. I w dupę. I jeb go. I w dupę. Jest w końcu. Dobra. Mm. <laughs> Mój krwawnik się pobrudził. Mój krwawnik się wykrwawi, hehe. Dobra. Lol, coś się za oknem dzieje. Jeb. Fuck! Ja pierdolę. Gin! Uuu, i głowę kopiemy. Jeb! W dupę nie zdążyłem. Ale jak ja się... O, w dupę. Się wystraszyłem. Bo go nie zauważyłem. Ciachu. Rachu? Rachu ciachu. Dobra, idziemy dalej. W ogóle tu jest ten ambulans, tylko pierw wolę wszystkie zombiaki. Poza na przykład ciebie, Cwelu. To czemu nogę? Ja pier... Papier. Hajs.
Kurwa! Ja pierdolę. Dobra, ciebie widzę, ciebie się murzynku nie boję. Coś jeszcze? Ile was jeszcze będzie? Co? Jebie głowę! Kolejny! Prawy, prawy! Jeb! Kurwa! Gin suju! Suju? Eee, też tak umiem. Kurwa, nie mam... Muszę trafić perfekcyjnie. Okej. Kurwa. Teraz jak mnie pie... Kurwa, no gin! Jest! Jeb go jeszcze rękę. Dobra. O kurwa, jak ja będę musiał wam to ściszać. Co ty kobieto robisz? Bierz z powrotem. O w dupę. I. E, krwawnik zamiast noża. I co jeszcze my tu mamy dobrego takiego? Typowy łom jest dosyć dobry. Dobra, to jeszcze łom sobie weźmiemy. Dobra. Ale ja chcę krwawnik. Tu musi być piciu. Jest piciu? A, tu muszę być. Ty żyjesz! Wiedziałem! I zginął. Ja pierdolę, ja tu jakieś dziwne dźwięki słyszę. Kurwa, czemu ja w to gram? Okej. Telefonie. Dobra, nagrywaj dalej. Mogę do tego wejść? A to to... Ej, mogę? Nie, nie mogę kierować. Nie mogę się też szybko tepać. Mapa. Dobra. Jak daleko? W sumie to nie jest aż tak daleko. Nie, pierdolę, ja się wracam. Biegnij, kurwa, ja się wracam, pierdolę to. Biegnij, biegnij. Dawaj, Forest. Run, Forest, run. Oby mnie coś nie zeżarło po drodze, bo będzie przejebane. dziewięć minut. Trudno. Aha. Kurwa, nie mam internetu. Kiedy ja wam to wrzucę? Czemu nie mam neta? Pisze mi, że nie mam internetu. Ktoś mi ukradł internet. Internety mi ktoś ukradł. No, jeszcze jakaś muzyczka się włączyła. E, dobra, ja bym poprosił jakieś piciu najchętniej, nie? A chuj mi latarka. Ja chcę picie, nie latarkę. Kochani, tu robimy przerwę. Dobra, jesteśmy. Okazało się, że miałem lekkie problemy.
Haha, nie przyjdę, bo kici w pupę. Yy, dobra. Znaczy pani... Pani tu cycki pokazuje.
Somebody help me with this bloody door?
Dobra, mm, a w sumie jestem babą, to nie powinienem, nie powinno mnie to aż tak podniecać. Yy, dobra, mniejsza. Pijemy napój, bo się to przyda. Dobra, i powiem wam tak, miałem problem z kartą sieciową, czy tam z kostką, routerem. E, w ogóle tyle pieprzenia, dobra.
Hey, mate, can you... Hey, remember me, mate?
Aha.
I'm the doctor, but I can't do much without medical supplies. The door to the infirmary is locked from the other side.
Czemu ta mowa jest tak cicho? Dobra, mniejsza, wiem o co chodzi, po prostu muszę...
All right.
I appreciate it.
Dobra. Muszę otworzyć drzwi, zobaczymy, czy uda się osiągnięcie puk puk. Czemu dalej mi pisze, że analog? Nie. Czemu nie ma dźwięku? Słyszę tylko jakąś pieprzoną muzykę, a jak wyważałem drzwi, to już nie słyszałem. Widzisz? Ła, coś mi jeszcze leje. Gdzie? Ups! Ups, ta latarka. Tu coś jest. Bierzemy co się da. Dobra.
Good on you, mate. Now let me get to work.
Ja pierdolę. E, te latarka u umiejętności. Dobra. E, co? Nie to umiejętności. Piąty poziom. Mm, co ja tu mam? To. Po... Ponura inspiracja. Zabijanie przeciwników broni śmieszną generuje dodatkowy szał. A co my tu mamy? Walka. To się przyda. Tak. Dobra. Już. Giniesz. He. Hmm, nie wiem jak to będzie... O Boże. Nie wiem jak to będzie działać. Nie wiem czy to przez słuchawki, czy przez co. Ale Krzyż... Krzyś Brzuska może dołączyć, a my go mamy w dupie. Dobra. Chociaż chwila, tu też sobie zgarnę questy, od razu będziemy mieli co robić. Albo nie. Mm, teraz gdzie tu jest punkt szybkiej podróży? Chyba na górze. Gdyż oddamy od razu jeszcze jednego questa, mianowicie tam, nie wiem czy pamiętacie, jednej babce mieliśmy zanieść y, środki przeciwbólowe, tak? I po prostu zaniesiemy jej te środki przeciwbólowe. Zamknij ryj. No, tylko po prostu, o fuck, chce mi się kichnąć. Nie, nie kichaj. Powstrzymuj to. Yy, zaniesiemy jej, ale nie chce mi się tam biec, a więc po prostu skorzystamy z szybkiej podróży.
We're safe here for
Yy, latarnia morska.
but there's still...
Dobra, lecimy yy, tu.
Please! That is exactly what I needed. Thank you. You just saved this girl's life.
Fuck yeah, dawaj. Bomba z dezodorantu. A to jest kolekcjonerski przedmiot. Co tu mogę zrobić? Mogę coś kliknąć. Albo nie mogę. E, dobra. E, idziemy do tego pana z transformatorami chyba teraz, co?
Did you find the plane?
Jaki samolot?
E, mniejsza. E, M. Mike i Dominik potrzebują twojej pomocy. Gdzie jest Mike i Dominik? Mm, Mike i Dominik chyba są... Ty jesteś, ty jesteś Ned. Mike jest chyba wiem gdzie.
It's a jumbo jet, not a needle in a haystack.
E, nie, dobra.
Stay strong, Linda.
E, szybka podróż.
That's it.
Gdzie to jest? Tu jest też szybka podróż. To cię biorę. Em, nie mogę już, dobra. Jak już tam wam to zgłośnię, bo mam trochę za cicho mikrofon teraz. Wiem, moje darcie mordy to trochę niweluje, ale tam, dobra. Yy, wieża ratownika. Gdyż tu jest chyba właśnie Mike i ten drugi. E, dobra. Aha, u niego też ma jakiegoś questa. Boże, tyle questów wziąłem, nie pamiętam jakie mam robić nawet. Przewalone troszkę, dobra. Ktoś tu się żyga. Bleh. Popcorn jest w pobliżu, no ja nie mam. Szkoda. Mike jest tam. Op. Je. I na dół. Dobra. He. Napój. Nie teraz. Dobra, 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 dobra. Gdzie jest Dominik? To jesteś Dominik, to jesteś Jenna Nani.
Can't hurt to look.
Szmata. Trud. Szmata ciągnie drut.
I'm telling you, it couldn't have been him.
Ty jesteś Mike, a ty jesteś Dominik. Nie, to jest Max. A to jesteś?
Kelly, you gotta believe me.
A ty nie, a ty nie masz nazwy. Cześć.
Kelly's worried about her husband, Will, but I think he's probably okay. If you happen to be nearby there, can you see if you can find him?
Aha, dobra.
Let's do it.
His name is William.
Dobra, no kiedyś tam poszukamy sobie na pewno.
He's about six foot one, black hair, good looking.
Dobra, yy...
He's a concierge. He has a friend named Doyle who works in the Diamond District bungalow.
Dobra. Jakiego teraz mamy questa? Mm, a będę miał to za... O, w dupę nie ten przycisk. To jest to? Nie, a to jest jakaś dziwka. A to nie o to chodzi. A mi chodzi bardziej o... To jest dostarcz paliwo ze stacji. To jest stacja benzynowa? <gasps> Zapomniałem! Lecimy tu. Nie. Um, samochód by się jakiś przydał. W ogóle do dupy jest to w tej grze, że no, że nie mogę brać tych napojów energetycznych tak jakby do kieszeni czy coś, żeby sobie je schować, tylko od razu muszę. Dobra, no mniejsza z tym. Siadam do samochodu. Siedzę w samochodzie. I lecimy. Albo wiecie co? Nie, nie lecimy. Tą misję wykonamy sobie w następnym odcinku. Tak wiem, chamsko wam kończę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, komentarz, bądź też zasubskrybujcie mój kanał. Do następnego odcinka, czy to z Dead Island, czy to innego. Trzymajcie się, moje słodziaki. Na razie, papa i cześć!